Cześć, witamy wszystkich w czwartek. Pies zahipnotyzowany, bo wie, że coś dostanie nowego. O, to pogoda, jak dajecie sobie radę w te upały. No właśnie idę mu miskę uzupełnić wodą. A idzie wdechnąć. No, kupiłem mu coś innego dzisiaj. Znaczy wczoraj, ale dzisiaj dostanie. To jest, uwaga, tchawica nadziewana wołowiną. Taki gryzak. Tak to wygląda. Czy gryzak, no. Zobaczymy, uwaga. Hipnoza. I nie, jeszcze raz. O, lepiej teraz. Keira, twoje, wiesz. Keira, śmiało, wiesz. <laughs> Nie tak łapczywie, dziku. Krótka obcenka. Tutaj ten, gdzie jest ten? Bo jak coś, to ja to będę jadł. Czyli to nie bardzo. Mogę sobie wziąć? No to sobie wezmę, czekaj. Ej, ej, no. Aha, tylko pogłaskać mogę. No dyplomatycznie. Dyplomatycznie. Ty wiesz co? A co ty no to jakbym ci jakieś jajko rozbił, co? Moja psiura. Aha, czyli da się pogłaskać, żeby mnie zbyć. A teraz ten. Dobra, to... O, siku jeszcze ten. Przestań się tak asić, kurczę blade, jak coś to sobie też taki kupię. Albo nawet lepszy, większy. Z otwieranymi drzwiami. Niemiecki, superowy. Stóp niemiecki, kuźwa. Fu. Popatrz na mnie. Keira, siad. Siad, piesku. Spójrz na mnie. Dobra, łapa. I spójrz na mnie swoimi bursztynowymi oczami. Albo lepiej, spójrz na mnie swoim mokrym nosem. No patrzcie, no to no, ja nie wiem, patrzę w oczyska, to jestem też zahipnotyzowany. No o, taka moja piękność. Dobra. Spokojnego czwartku wam życzę. Pamiętajcie dużo wody pić albo mucić owocki typu arbuzy. I nie dajcie się upałowi. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Powiedział Wojciech i zamienił się w żabę. Keira, ciszej jest, dzieci śpią. A ty byś taki mądry był, jakbyś kurde obiad jadł, ktoś by cię filmował. Pani nie zaczepiam. No. Jak już zauważyliście na poprzednich filmach, ja nie potrzebuję rozmówcy, ja sam ze sobą gadam, więc... No.
Co, Keira, wchodzi jak smerfowe lody. Mhm. Dobra. Dobra, idę po wodę. Uj, trzymajcie się wszyscy, do zaś.